Siemano, tu Farmer. Dzięki Rekin za nominację. Medialna propaganda, globalna panika, polityka, totalna znieczulica, lewa prawica, dopada kurwica, Żydo, komuna, ZOMO na ulicach, Królestwo Polskie, teraz instytucja, projekty ustaw, łamana konstytucja, systemu podstaw upośledzona konstrukcja, ludzka głupota, władza absolutna, władza nie pomaga, zdradza tylko utrudnia, sama nie domaga, ale macie za kundla. I co mnie wkurwia, wyborcza urna po wypranych mózgach, wybrali durnia, ludzie nosacze, jelenie, barany, wszystko łykacie jak te pelikany. Tyle w temacie, wytępe tumany, zmanipulowany właśnie kraj tu mamy. Ty o nic nie pytaj, tak wychowany i jesteś dobry, fajny, podany. I myśli sobie dyktator cwany, tańczą nam kurwy, jakim zagramy. Inwigilowany na każdym kroku, 365 dni w roku, nic nie umknie temu oku. Wszystko na chmurze, byłbyś w szoku. Szesnastka wymyka się spod kontroli, ale to nie 16. Android. Tej bomby rząd nie rozbroi, prawdy się boi, sama się obroni. Kaczorowi postawili pomnik, przyjdzie dzień, że upadnie na chodnik. Chcą, żebyś żył jak niewolnik, usuwani są ci niewygodni. Jesteś niewinny, to udowodnij. Albo oddawaj oszczędności i nieważne jak żeś zarobił, domniemanie nielegalnej działalności. Możliwości podcięte skrzydła, brak sprawiedliwości, śmiertelne sidła, wory, z których wychodzą szydła. Mój rap jak w stogu siana igła.
Miliony Polaków miały oczekiwanie wobec dzisiaj rządzących, ale i wobec prezydenta Rzeczypospolitej. Czy prezydent ich przyjął? Czy rozmawiał? Czy szukał z nimi dialogu? Nie. Zawsze tylko podpisywał te ustawy, które przyniesiono mu z Sejmu, które przeprowadzał rząd Donalda Tuska, a teraz przeprowadza rząd pani premier Kopacz. To jest rola prezydenta? Prezydent notariusz rządu? Szanowni Państwo, ja takiej prezydenturze mówię nie. To będzie prezydentura otwarta. To będzie prezydentura otwarta na sprawy społeczne. Pałac prezydencki nie będzie zamknięty. Prezydent nie będzie siedział pod żyrandolem. Ja mam za dużo energii, żeby w jednym miejscu siedzieć.
Weź nie pierdol, uśmiechnij się i żyj. Przed zastosowaniem skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, ale i tak każdy powie ci: weź nie pierdol.